Siema, siema, cześć, cześć, witam, RizRox z tej strony. I słuchajcie, na Euro bardzo ciekawe rzeczy się porobiły. Mianowicie Portugalia odpadła, Francja odpadła, Niemcy odpadły, ale moje Włochy jeszcze grają. I słuchajcie, nagrywam ten meczyk Włochy-Belgia przed meczem 1/4, czyli dzisiaj go nagrywam, a jutro jest mecz 1/4 Włochy-Belgia. Bardzo dwie dobre drużyny, ale ja stawiam na Włochów. Po prostu po pierwszym ich meczu zobaczyłem, że mają naprawdę mega ekipę, mega drużynę, bardzo drużynowo grają, czuć taki team spirit.
Witamy Państwa i zapraszamy na niezwykle ciekawie zapowiadający się piłkarski mecz. To spotkanie komentować będą dla Państwa Dariusz Szpakowski i Jacek Laskowski.
No i dla mnie faworytem Euro są Włochy od samego początku, tak prawdę mówiąc.
Obejrzymy dzisiaj mecz towarzyski reprezentacji narodowych.
Bo nie dość, że grają dobrze w obronie, to jeszcze w ataku są dość mocni.
To dobra okazja do przetestowania taktyki przed meczami o stawkę, więc możemy być dzisiaj świadkami nieszablonowych rozwiązań.
No i zobaczymy, czy z Belgami sobie <laughs> dadzą radę, czyli czy ja sobie dam radę.
Przed nami ciekawe spotkanie, Jacku.
Dobra, zaczynamy.
Zapowiada się istotnie bardzo ciekawe spotkanie, Darku.
Po włosku, do nóżki.
Myślę, że kibice tu się z nami zgodzą.
Tak jest, zgodzą się, do nogi. Cyk, pięknie.
Jorginho.
Wszystko do nogi. Oj, tu. O, pięknie, pięknie.
Insigne ma piłkę.
Pierwsza akcja, patrzcie, już się zaczyna.
Włosi atakują wzdłuż bocznej linii boiska. Z przodu mają sporo miejsca. Wycofują piłkę.
A!
Dobre podanie.
Dobrze, ale pierwszy, corner.
Wybija piłkę i będzie rzut rożny. Ciro Immobile słynie ze znakomitej skuteczności, ale co będzie w stanie pokazać nam dzisiaj?
Pięknie
Tak, jego
Ale znakomicie teraz wypiąstkował to dośrodkowanie.
podkręcona. No ale ej, tutaj nie było zamknięcia. Jak to tak, panowie? Tak się nie gra.
Dendoncker. Teraz Lukaku. Kevin De Bruyne. Thorgan Hazard.
Aż tak, ale słuchajcie, aż tak dobrze ta Belgia tutaj idzie.
Ach, teraz znakomity przechwyt.
No nie przepcha się, nie przepcha się, nie przepchał się, ale dobrze, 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 dobrze.
Kapitalna interwencja w porę. Przeciął to podanie.
Idziemy, idziemy, pięknie to było. Tak jest.
Ma tam komu dograć. Dobrze się pokazał.
No to sam, jak nie ma komu dograć, to sam.
A jednak zmarnował. Piękna okazja do otwarcia wyniku.
Zmarnował, ale słuchajcie, blisko było.
obrona rywali chyba jeszcze się dobrze nie rozgrzała, bo dostał za dużo swobody. Zabrakło tylko wykończenia.
Zabrakło wykończenia, no, zdecydowanie, ale koło słupka poszła pierwsza petarda, nie?
Vermaelen. Dendoncker.
Oj, o, ale tu miał dużo miejsca.
Thorgan Hazard.
Wracam, wracam, nie ma, nie ma.
Teraz Lukaku.
Oj.
Yuri Tielemans. De Bruyne.
Wracam, wracam, bo tutaj zaraz mnie tu rozpykają. Belgia, dobry zespół.
No strzela!
O, proszę, już chciał.
Znalazł się tam, gdzie być powinien.
Nie ma, nie ma.
Zablokował strzał.
Podanko. Podanko, tu i wychodzisz pięknie, pięknie, tak jest, do środka, do środka, do środka.
No, sporo finezji w tym prostopadłym podaniu.
Podanko.
Bramkarz bez problemów poradzi sobie z tym prostopadłym podaniem.
Ajajajajajajaj, jaka to była akcja normalnie, przecież to było akcja na gola jak nic.
Dendoncker. I Belgowie atakują skrzydłem, mają tam dużo swobody.
Oj, tu już muszę, dawaj, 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 biegnij, biegnij, biegnij.
Lukaku.
Oj, Lukaku, groźny, groźny i proszę, znowu zblokowany.
De Bruyne teraz. No, prosto w zawodnika z pola.
Nie, nie daj, nie daj, nie daj, tak jest.
Dobrze odczytał intencje rywala.
Tak jest, tu podanie na skrzydło, tak jest, troszkę wycofane, ale...
Ciekawe, prostopadłe podanie.
<gasps> Nie ma spalonego?
Ma trochę miejsca na skrzydle.
Nie ma spalonego!
Ma tutaj teraz miejsce.
<gasps> Dobijaj!
Courtois na posterunku. Piłka dalej w grze.
No ile już tak mam strzałów na budę, no. Tam już, zabieraj, zabieraj, pięknie, zabieraj, zabieraj.
Alderweireld. Munier teraz z piłką.
Umiejętnie, umiejętnie, Belga. O, Lukaku.
Romelu Lukaku.
Dobra interwencja obrony.
Pięknie, pięknie, ale mu ale to było majstersztyk, tak. Ale patrzcie, jak pięknie Włosi grają, no po prostu wspaniale.
Sporo miejsca na skrzydle.
Wspaniale, wspaniale, ale się tam przepycha.
Ma tam czas i miejsce, by dośrodkować ze skrzydła.
<gasps> A jeny, za słabo i źle w ogóle.
Kiepskie to podanie. Tracą piłkę.
Lepiej trzeba było do nogi jakoś spróbować. Patrzcie, co on tu kombinuje, no. Wysoki pressing od razu. Tak jest, wysoko, wysoko, trzymać ich.
Dendoncker.
Tak jest, może bramka się pomyli. O, już, widzicie od razu. Oj, wyprzedził mnie. Szybko, szybko, tupyk. Ale, aj, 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 aj.
Kevin De Bruyne.
Tam na skrzydle nieciekawie się robi i zablokować to, zablokować. O, właśnie tak o. Tutaj, o jeny, Lukaku, co ty tu robisz?
Teraz Lukaku.
Nic nie robisz.
Niezwykle ważna interwencja obrońcy.
Tak to się właśnie robi, tak to się robi. Cyk. Idziemy. Idziemy, idziemy. I do środka, mocno do środka, do środka.
Immobile.
Nie!
I po odbiorze strata piłki.
Tak jest! Tak jest!
Verratti! Niestety źle przymierzył albo źle uderzył.
O!
Posłał piłkę o wiele za wysoko.
Gdzie? No. Ale... Whoops, no. Dobra, dajemy.
Thorgan Hazard.
I to było okej niby?
Świetnie przedarł się przez obronę.
Nie, Lukaku, nie strzel!
Romelu Lukaku!
Nie strzelił Lukaku, nie strzelił!
Ależ pomyłka Lukaku.
To się mści, niewykorzystane akcje się mszczą.
Jego głównym zadaniem jest wykorzystywanie właśnie takich sytuacji, a zawiódł na całej linii.
To się mści. <clears throat>
Miał świetną okazję, żeby otworzyć wynik.
No dobra, tylko że ja miałem tyle niewykorzystanych akcji, że...
Florezi.
Tak, do nóżki, do nóżki, do nóżki.
Akcja skrzydłem.
O, ale pięknie to było!
Bardzo ładne podanie, piłka za plecy obrońców.
Sam na sam z bramkarzem musisz to wykorzystać, ziomek.
Szansa na oddanie strzału. No i mamy pierwszą bramkę w tym meczu.
Tak jest! Yeah! Tak jest! Moje Włochy idą dalej. Słuchajcie, jak Lukaku nie strzelił, to już.
Świetna praca przy tym podaniu, dokładne dogranie, wprost na nogę.
Świetne, no patrzcie, tu podanie na wolne pole.
Sprytnie zwiódł obrońcę i po prostu nie mógł zmarnować takiej sytuacji.
Pyk, pięknie. No bramkarz jakby wyszedł, trochę skrócił kąt, to może, nie?
Świetna indywidualna akcja i doskonałe wykończenie.
Ale...
Bramkarz bez szans.
Barella. Barella.
Popatrzmy na rezultat 1-0.
Barella. On lubi spaghetti.
Pizzę, spaghetti, Barella. To już wysoki pressing, wysoko, wysoko wychodzić.
Mertens.
Już go tam trzymać. Tu, podwojenie, potrojenie.
Teraz Lukaku.
Dawajcie, Lukaku jest dobry, dawaj go.
Pytanie, czy utrzyma się przy piłce?
Nie utrzyma się. <gasps> O, ale to było słabe.
Przechwycone to podanie Verrattiego.
Dawaj tutaj, szybko wracamy. Dawaj tam, wracaj, wracaj, wracaj. Aj, dobrze.
To był ważny odbiór.
Ważny odbiór to był.
Mają teraz trochę miejsca.
Idziemy, mamy teraz power. Idziemy, pyk.
Ale sprytne, prostopadłe zagranie.
Tak jest, przepuszczenie, dobre to było.
Precyzyjnie podał w tempo. Nie może tego zepsuć.
Ale pięknie, i do środka, i głów.
Zbyt głębokie dośrodkowanie, jak widzimy, bramkarz nie miał żadnych problemów z wyłapaniem piłki.
Ale to była akcja bramkowa. No zaraz będzie 1-1, nie? Jak ja nie wykorzystuję takich akcji, to zaraz będzie 1-1 jak nic.
Kevin De Bruyne. Piękne podanie górą.
Ale dobre podanko było. Ale dobra, spalony.
Szkoda. Za szybko chciał ruszyć do tego podania.
No za szybko chciał ruszyć, za szybko.
Spalony.
Ale gdzieś ty... Ale fart, że to nie przyjęli. Cyk, tu, pięknie. Szybko i tu, bach.
Dobrze przesuwa się z piłką.
Do środka.
Jest obrońca i znakomicie zablokował.
O, dobra, jeszcze będzie rożny.
Na Państwa ekranach powtórka sytuacji, która dała prowadzenie.
No tu, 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 o.
Dośrodkowanie z rożnego?
Pięknie.
No, można powiedzieć, powtórka z rozrywki. Jeszcze jeden rzut rożny.
To było takie właśnie włoskie wykończenie, nie? Że tutaj tak, tu na, o, tu na główkę. Pyk.
Piłka dośrodkowana z rogu. Dobrze piąstkował przy tym rzucie rożnym, nie próbował łapać piłki.
Aj, wybił. Aj, przyjęli, no.
Po pierwszej połowie tego towarzyskiego meczu mamy jednobramkową różnicę.
Dobra, 1-0. Subscribe on YouTube.
Całe spotkanie, jak to w sparingach reprezentacji bywa, przypomina.
Patrzcie tam, jaka reklama. No, subscribe. <laughs> Dobra, lecimy. Strzały na bramę. 4, a no w zasadzie w strzałach to nie widać tak. Dobra, lecimy z tym meczem. Patrzcie, wszyscy jeszcze na zielono u mnie.
Wznawiamy grę po przerwie. Przy piłce Belgowie.
Mocny. Oj, Włosi bardzo mocni są. Włosi mocni, naprawdę. Oj, oj, co ty tutaj? Skrypt się włączył, że co, że remisujemy?
Romelu Lukaku powstrzymał atak rywala na własnej połowie.
Nie ma. Tyk, tu szybko, poda. Tak jest, piękne podanie, patrzcie na wolne pole.
Może teraz ruszyć skrzydłem.
Sam to, sam, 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 kończ sam.
Świetnie minął teraz obronę. Insigne! Jest!
Yeah!
Kolejna bramka! I mają już dwubramkową przewagę.
Kolejna bramka! Yeah!
Byle tylko za bardzo nie uwierzyli w siebie i swoje zwycięstwo, bo to może spowodować zbytnie rozluźnienie szyków.
Pięknie, 2-0. Nara. Słuchajcie, mamy finał. Italia. Italia, pa, Forza, Forza Italia, nie?
Powtórka teraz pokazuje, jak znakomicie został wyprowadzony ten kontratak. Zupełnie jak z trenerskiego podręcznika.
Azzurri.
Bramkarz mógł się tutaj zachować lepiej.
Azzurri grają.
Piłka wpadła przy krótkim słupku.
No przy krótkim, przy krótkim.
Doczekaliśmy się drugiej bramki w meczu. Jest 2-0.
No będzie trzeba chyba poziom trudności zwiększyć, bo ja tutaj gram na tym, nie na najniższym, tylko na tym, na trzecim poziomie. Czyli tam jest nowicjusz, amator i coś tam jeszcze. Ja na tym coś tam jeszcze gram właśnie.
Romelu Lukaku.
A potem już jest zawodowiec chyba.
Trener postanowił wprowadzić do gry graczy rezerwowych.
Czy ja już jestem na zawodowiec? Nie wiem, w każdym razie tak na dość wysokim.
Na ławce od razu zrobiło się poruszenie.
No pamiętam, że...
Dyskusyjna sytuacja. Jeśli był spalony, to minimalny.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Mamy zmianę w drugiej połowie, niewiele do końca.
Dobra, to słuchajcie, która 53 minuta.
Drużyna przegrywa i trener wie, że musi coś zmienić, inaczej nie odmieni losów tego spotkania.
No to jeszcze może jedna brameczka i gramy po włosku, nie? Albo już zaczynamy grać po włosku. Patrzcie, cyk, tu. Do nogi, cyk.
Acerbi.
Do nogi. Do nogi. No, o, ale po włosku zagrałem, no.
Dobrze to odczytał, w porę zareagował i mają piłkę.
Cyk, cyk, tu. Nie ma. Ja tutaj teraz na czas gram.
Acerbi.
2-0 prowadzę, nie? Brzydko będzie, ale to w końcu jakby nie patrzeć, no ja prowadzę, nie?
Przy piłce Bonucci.
O, Bonucci.
Florezi.
O, tutaj dawaj na wyprzedzenie, pięknie.
Podanie po skrzydle.
Pięknie, ale sobie teraz wymieniają pięknie piłkę.
Dojdzie chyba do tego prostopadłego podania.
Dojdzie. Aj, aj, aj.
No, gdyby sekundę później ruszył do tej piłki, a tak spalony.
Minimalny spalony, no. Minimalnie tam. Zobaczcie to, tu.
Chyba spodziewał się, że szybciej dogra do niego tę piłkę, Darku, i dał się złapać na spalony.
Zatrzymał się. A nie, no. Nie, to nie jest minimalny spalony, nie. To był na grubo spalony, nie? Dobra, gdzie ty tu podasz? Gdzieś tu?
Do zakończenia spotkania pozostaje 30 minut.
Cyk, dawaj. Tak jest, moja, do bramkarza.
No i strata.
Bez kiksów, proszę.
Florezi.
Dobrze.
Gianluigi Donnarumma.
Gianluigi! Ale wysoko wyszli, jaki pressing, nie?
Acerbi.
No ej, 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 faul! Nie ma faulu?
Dobry, wysoko postawiony pressing.
Co za chamstwo!
To się nazywa krycie na radarz.
Co za chamstwo, jak to faulu nie ma? Jeszcze mi kontaktową tu strzelą. Nie, ja się tak nie bawię.
To może być bramka kontaktowa? Świetnie interweniuje.
65 minuta. Dobra, gram po włosku znowu gram.
Rzut rożny.
Znowu po włosku trzeba zagrać. Dobra obrona.
Muszą spróbować jeszcze raz, z tego już nic nie będzie.
Tak nic nie będzie, ale z tego będzie. Patrz, tu odpalamy rakietę, zobacz. Tak się po włosku właśnie robi. Cyk, cyk, cyk. O! Faul!
I tak oto tracą piłkę.
Faul! Nie ma faulu? Ja cię już tutaj zblokuję.
Tielemans, centra w pole karne, przepychanki.
<gasps>
No niestety, mogli nawiązać walkę z rywalem, nie strzelili gola kontaktowego.
Blisko.
Wyśmienita okazja, niestety niewykorzystana.
Nie ma kontaktowego. Nie ma, nie bawimy się tak.
Nie mogą takich marnować.
2-0 ma być. Albo 3-0. Patrzcie, jak oni tutaj A ja zrobię sobie, o, widzicie?
Pressing ze strony rywali.
No już chciał mnie, patrz, jak się mnie tam chciał cyknąć.
Bonucci.
Pressing, dobry pressing, dobry. Patrzcie, Bonucci na boczku, patrzcie, co się dzieje, patrzcie, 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 cyk, podanko.
Florenzi.
Tak jest, spalony, znowu spalony, ale ten, dobra.
Lubi grać na granicy spalonego, ale powinien bardziej uważać.
Który mi tak pali tam?
Prawie udało mu się urwać, ale obrońcy zdołali złapać go na spalonego.
No ale to ten spalony to taki, co to za spalony? Ue.
Druga połowa, coraz mniej czasu do końca, zespół przegrywa. Trener dokonuje słusznej zmiany, wprowadzając nowego gracza, który może ożywi grę.
Tak, zmieniajcie, zmieniajcie. Ważne, żeby Lukaku został, bo on coś mu nie idzie dzisiaj. Dobra, dawaj.
Yuri Tielemans.
O, dawaj, dawaj.
Teraz Lukaku.
O, jest Lukaku, patrzcie. O, co zrobi, co zrobi? No dobrze, no podał, podał, okej.
Tielemans. Thorgan Hazard.
Dobra, dobre to było.
Zespół traci piłkę.
Takie, patrzcie Lukaku, co zrobił.
Jest szansa na kontratak.
Lukaku to nasz człowiek, nie? Dobra, jest szansa, jest szansa, jest szansa.
Marco Verratti. To dobry moment na centrę.
A! Ło!
Insigne.
No dojdź do... No, puść tą piłkę, nikt nie tam, wszyscy stoją po prostu i się zastanawiają, co zrobić.
Ryzykownie, ale udało się.
Piłka jest przed bramką, no.
No, świetnie podaje dzisiaj w całym meczu.
Lukaku. No świetnie podaje, świetnie, świetnie. Bardzo mi się podaje, tym bardziej, że to nie są bramkowe sytuacje.
Kapitalna interwencja w porę. Przeciął to podanie.
Bardzo dobrze.
Do końca regulaminowego czasu jeszcze 10 minut.
Cyk, tu już. Pokaż, co potrafisz, cyk, tu.
Ależ wywiódł obrońców, no ma niepowtarzalną szansę.
Pięknie! Pięknie!
Ależ zaprzepaścił tę sytuację. Miał przed sobą już tylko bramkarza.
Immobile!
Mało brakowało, ale powinien lepiej uderzyć, zamiast po prostu iść na siłę.
Mobilna komórka nie dał rady, no. O, ale gwizdy poszły. Patrzcie, 82 minuta, 2-0 będzie. Italia przechodzi.
Dobrze próbował, ale stracił.
Ole, oj. Dobra. Dobra, Immobile. Mobile.
No, może być groźnie.
Uuu!
Insigne.
Ale już tam mnie chciał po prostu.
Sędzia stosuje przywilej korzyści.
O!
I bardzo słusznie.
Żółta!
Popatrzmy, Włosi z wolnego.
Lukaku, dawaj. No, karteczka. Aha, tylko upomnienie.
Tylko słowne upomnienie od sędziego.
No dobra, okej, I'm sorry.
Mam nadzieję, że weźmie je sobie do serca i będzie grać ostrożniej.
Tracą piłkę.
Ale to było bez sensu. Ale to było bez sensu. Ale ja już tu wjeżdżam ślizgiem. Aj.
Świetnie dzisiaj rozprowadza piłkę.
Oj, przez takie coś to można teraz zmarnować, no.
Doskonała skuteczność podań.
Patrzcie, ci tu w dwójkę cisną.
Ma miejsce, by dośrodkować. Udanie bramkarz wyjaśnia tę sytuację.
Pięknie, pięknie, nie ma. No, coś ty zrobił, ale kiksa walnął. O mojego zawodnika się piłka obiła, no.
Yannick Carrasco przy piłce. No szkoda, nie udało się opanować piłki.
To pięknie, ale to było dobre. O je, już, kontra, już, bij się tam.
A!
Lukaku.
Lukaku! Patrzcie, Lukaku pójdzie, pójdzie Lukaku, będzie gol.
Interesująco zapowiada się ta akcja.
Będzie gol, Lukaku strzeli.
Bramka kontaktowa! Zostało jeszcze tylko kilka minut, ale jeśli nadal będą tak atakować, to kto wie, czy nie uda się wyrównać, a może coś więcej.
Bramka kontaktowa, zostało dwie... Oj, no to już po meczu. 2-1.
Trzeba tylko jeszcze trochę przyspieszyć. Trener też to pokazuje. Łatwo nie będzie.
Dobra, przyspieszyć to, patrzcie to, patrzcie to. Przyspieszamy, cyk.
I to by było na tyle. Zespół gospodarzy, wspierany wspaniałym dopingiem swoich kibiców, odnosi zwycięstwo.
<laughs> Przyspieszyć po włosku, do tyłu. Proszę Państwa, Włochy przechodzą do finału.
Byli tylko troszkę skuteczniejsi, ale to wystarczyło do zwycięstwa.
Są w 1/4 teraz.
Na tym poziomie o wygranej często decydują najmniejsze detale.
Jutro jest meczyk. Znaczy zależy, kiedy będziecie oglądać. Jak będziecie oglądać dzisiaj, to dzisiaj jest meczyk. Ale w każdym razie nagrywam ten film dzień przed meczem.
Ma za sobą udany mecz. Chyba nic nie można mu zarzucić.
Bardzo dobrze dziś zagrał, strzelił piękną bramkę, która ułatwiła drużynie sięgnięcie po zwycięstwo w tym spotkaniu.
No bo Włosi to jedni z takich murowanych faworytów, którzy zostali. Co prawda jest jeszcze Hiszpania, ale Hiszpanie tak sobie grają. Anglicy wyeliminowali Niemców, więc Anglicy może z takich wielkich marek. Ale dla mnie Włosi. Dla mnie Włosi. Dobra, słuchajcie, mam nadzieję, że film wam się podobał. Z tej strony RizRox. Do zobaczenia w następnym. Siema!